Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj jesteśmy ubrani w nasze robocze fartuchy, więc odcinek techniczny, tak można poznać. Dziękujemy za komentarze. Odcinki techniczne zawsze wzbudzają więcej emocji. Tak jak widzicie, również otoczenie jest nie takie całkiem typowe, ale jak zwykle odcinek techniczny zainspirowany został sytuacjami warsztatowymi. No nie kręcimy serii proza życia warsztatowa, ale kręcimy serię zmagania warsztatowe i różne przygody warsztatowe. I tak trafił do nas samochód pod tytułem, no możecie stąd poznać, ale musimy wam powiedzieć, jaki jest konkurs. Jest to Mercedes-Benz G-klasa, ale chodzi o to, że to jest AMG i silnik M177, czyli ciągle uważany przez nas za jeden z najlepszych silników, jaki w tej chwili jest, ale warto pamiętać, że ten silnik po raz pierwszy pojawił się w 2015 roku w C-klasie, czyli auta z tym silnikiem już mają, najstarsze mają 10 lat.
10 lat.
W związku z tym 10 lat eksploatacji sprawia, że pojawiają się też różne awarie wynikające no po prostu z eksploatacji, z używania tych silników tak jak należy. No i ten samochód przyjechał do nas, bo pojawił się wyciek oleju silnikowego pomiędzy silnikiem a skrzynią biegów zaobserwowany. No i właśnie tu, gdzie skrzynia biegów powinna być, to została zdemontowana, żeby dostać się tutaj do tylnego uszczelniacza wału, który jest zabudowany w takiej specjalnej obudowie. Nie jest to typowy taki simmering, jak wiele osób pamięta, że uszczelniacz to po prostu takie gumowe kółeczko, mówiąc pierścień wargowy, gumowe kółeczko, mówiąc tak zupełnie, zupełnie prosto.
Pierścień wargowy.
Więc no tutaj mamy zdemontowane i zaraz wam pokażemy, co mamy zdemontowane i w ogóle po co ten odcinek, ponieważ natrafiamy na taki temat, że właśnie te uszczelniacze, pierścienie wargowe, teraz od jakiegoś czasu pojawiła się nowa technologia tych pierścieni i one są wykonane w technologii PTFE, czyli mówiąc w skrócie są teflonowe. I to są zupełnie inaczej należy je montować. I w wielu silnikach można trafić na taką historię, że zamienniki pierścieni takich klasycznych, nowe do starych silników i tak na przykład w naszym Peugeocie 206 RC, który tam jest z 2006, zdaje się, roku, dwulitrowy silnik Peugeota wyjechał z fabryki z takim klasycznym wargowym uszczelniaczem, a przy okazji remontu, który tam robimy, już takie PTFE uszczelniacze wjechały.
Nowe do starych silników. Też są PTFE.
No i właśnie tutaj na przykładzie M177, gdzie tu jeszcze jest szczególny, szczególny przypadek, bo producent zmienił, za co wam zaraz pokażemy, zmienił trochę tutaj rozwiązanie konstrukcyjne, bo jakieś tam widocznie wady były.
To chcemy Wam pokazać, jak to wygląda i jak to się powinno montować, jak przede wszystkim na to zwrócić uwagę, gdzie mogą trafić się problemy, ponieważ tu trzeba trochę inny reżim serwisowy zachować niż przy takich starszego typu uszczelniaczach. Kamery zamieniły się miejscami, ale tym pokażę Wam dokładniej szczegóły tych rozwiązań konstrukcyjnych. I teraz tak, Bartek ma przed sobą w ręku oryginalny.
Oryginalny uszczelniacz z pokrywką.
Tak, i to jest wykonane z magnezu. Tu możecie zobaczyć numer jest A177, pożądane tutaj o, jest logo AMG i tak to wygląda.
No i co tu się wydarzyło?
I tutaj zobaczcie,
Zastaliśmy ten uszczelniacz ubrany na wał w ten sposób. I wywinięty do środka. I nie jest to błąd montażowy, tylko te silniki mają taki problem, że uszkadzają im się odmy i wytwarzają w sobie podciśnienie. I po prostu wsysają ten uszczelniacz do środka.
tak,
I to jest zasadniczy kłopot, a równolegle Mercedes zrezygnował z tych uszczelniaczy magnezowych, co w przeszłości stosował te obudowy bardzo chętnie. Już je zastąpił zupełnie aluminiowymi, bo z nimi jest taki kłopot, że one są bez żadnego uszczelnienia, tylko na silikon przyklejone. I <clears throat> tam, gdzie nie ma tlenu, wytwarza się na nim, bo tam, gdzie on nie ma z niczym kontaktu, zostaje ten magnes taki, jak był na początku, srebrny, ładny. Ale tam, gdzie nie ma tlenu, a jest ten uszczelniacz albo olej, pojawia się taka korozja. I to nie jest nagar, tylko tak koroduje magnes. I przez to ma strukturę porowatą, przez to po prostu przecieka olej. Więc jeżeli się napotyka w starych silnikach, jakichś dawniejszych, typu Porsche, nawet i z lat 70., które mają komponenty magnezowe, to te części należy piaskować przed montażem, bo teraz jak się go umyje i złoży ponownie na silikon, on będzie przeciekał już na wstępie, dlatego że będzie sobie olej pomalutku, ale przeciekał tym czarnym. Dlatego no, Mercedes już nie zaleca stosowania tego.
Tak, znaczy nie tyle nawet nie zaleca, co po prostu nie dostanie się tego numeru części, tego 4805 nie dostanie się.
Tak, zastąpił, tak, nie kupi się tego.
Jest instrukcja serwisowa Mercedesa, że należy kupić sobie taki aluminiowy zamiennik. Do tego trzeba kupić nowych 13 śrubek i to zamiast tego kupujemy to.
Tak. Chociaż rynek niezależnych dostawców części reaguje na to, dlatego że na przykład Wiktor Reinz produkuje uszczelniacz,
Tak, i to jest nowość w ofercie Reinza.
który można wymienić, bo to jest dalej zwykły uszczelniacz, go można stąd wybić i można go zastąpić nowym uszczelniaczem. <clears throat> Dlatego i oczywiście jest to uszczelniacz tak jak oryginalny, to jest uszczelniacz PTFE, bez sprężyny.
No i tak, ja tutaj może przyzumuję. No i to jest tak, że oczywiście 40 zł 700 zł. Taka jest różnica w cenie, więc też rynek jakby już reaguje.
Nie dotykamy, nie odginamy tych rzeczy, ponieważ nasze doświadczenie jest takie, kiedy to są simmeringi małych średnic, takie do wałków rozrządu, do kół, pod koła pasowe z przodu, to w zasadzie one nie generują problemu. Wyciąga się go z pudełka, zakłada, one mają zawsze dodane do siebie takie plastikowe prowadnice. Ewentualnie jak to są oryginalne, to się stosuje oryginalne przyrządy, którymi się formuje te uszczelniacze.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Ale mieliśmy parę razy przypadki uszczelniaczy tych o dużej średnicy, tych, które przychodzą z tyłu silnika, że generowały problemy. No i po głębokich studiach tematu wyszło, że bo zawsze ten uszczelniacz, jak jest dany PTFE, to <clears throat> dostaje się razem z nim instrukcję, że należy go zamontować tylko i wyłącznie na sucho, bez żadnego oleju, smarowania wału. Wszystko ma być suche, odtłuszczone i po jego montażu nie należy uruchamiać silnika przez minimum 3,5 godziny. I jak się poszuka wśród producentów tych uszczelniaczy, to oni mówią, że w tym momencie ten smar PTFE, który znajduje się na powierzchni tego uszczelniacza,
Tak, ten uszczelniacz, jak wyjęliśmy go z pudełka, to był wręcz mokry, taki aż cieknący olejkiem.
mokry, tak, to on ma ten smar przetransportować na wał i tak naprawdę uszczelnienie tworzy się między tymi powierzchniami tego, co jest naniesione na wał, a tego tutaj teflonu, który jest w tym uszczelniaczu. Dlatego sprawa jest zero-jedynkowa. Jeżeli ma coś się nie udać, nie udaje się od razu. Jeżeli coś pójdzie nie tak, uruchamia się samochód, jedzie się na próbę 2 km, wraca się, tam jest po prostu już żywy olej.
Tak.
Nie jest tak, że tak jak dawny simmering, taki klasyczny simmering,
No bo tu mamy właśnie klasyczny simmering, jakby ktoś nie był, wiadomo, że odcinek techniczny, tak, tu jest sprężynka, która po prostu ściskała ten gumowy pierścień, dociąga, przecież to stare metody, to Bartek jeszcze zna, że sprężynkę się skracało, żeby się mocniej ścisnęło, no.
tak, gumowy pierścień wargowy, tak, dociąga, tak. Działało, tak, było tak. Tak, zwłaszcza do silników, które miały duże przebiegi, no to można było zrobić tak, że kiedy taki był stary silnik, który już miał przez stary simmering podcięty leciutki, leciutki otwór w wale, to można było tą sprężynkę rozkręcić, wyciąć jej kawałek, skręcić ją ponownie, żeby była krótsza i żeby ten simmering dopychała tak naprawdę mocniej. I to się z powodzeniem udawało, no ale mówimy o pieśni przeszłości, o silnikach, które były 20, 30 albo lepiej lat temu.
No i teraz właśnie jest taka sytuacja, że często tego typu pierścienie jak ten, który Bartek ma w rękach, zamawia się po tym numerze i przychodzi właśnie nowego typu już uszczelnienie teflonowe.
Nie jest już dostępny takiego. PTF.
I teraz tak, tutaj mamy, co jeszcze pokażmy może to, jak wygląda, bo to też jest ciekawe, jak Mercedes sobie z tym, znaczy nie tyle poradził, ale tak, tu już nie ma znaczków Mercedesa, jest aluminiowe.
Zastąpił tak, w ogóle tam. Jest tylko nadruk producenta, ale nawet nie ma żadnych numerów wybitych.
Tak jest. Tak jest, no Mercedesa numer jest ten A177, ale nie ma loga Mercedesa, jest węgierski Federal Mogul koncern to robi dla Mercedesa. I tutaj już jest taka historia, że tego uszczelniacza nie wymienicie samego uszczelniacza, to jest po prostu zintegrowane i tak jak mówię, to chyba tam 600 czy 700 zł, zależnie od rabatów, cennikowo chyba z 800 w Mercedesie, bo to oczywiście Część zaczynająca się od numeru 177, czyli dedykowana do silnika AMG, więc też cena musi być AMG i to jest zawulkanizowane.
Zintegrowane z pokrywą.
Tutaj wykonanie tego jeszcze nie tak dawno temu by było arcytrudne, a teraz masowa produkcja i okazuje się, że to jest lepsze. No i oczywiście to jest na silikon też wklejane, no bo to uszczelnienie po zewnątrz to jest
Tak, tak. Tak, instrukcja każe usunąć, tu akurat się wyjęły z pokrywą dwa kołki prowadzące dla tej obudowy, żeby nie zostały w bloku, dlatego że
tutaj one są. Czekaj, pokażemy kołki. Tutaj był jeden kołek, o, i tutaj.
<clears throat>
Także właśnie jest instrukcja, która mówi, że należy usunąć te dwa kołki i zastąpić 13 śrubek nowych, które...
będą krótsze, dlatego że to jest odlew, to jest chudziutka blacha, dlatego to trzeba w ten sposób zrobić.
Tak, i to jest podane w instrukcji. No i właśnie na takie rzeczy natrafia się, naprawiając współczesne silniki, czy nawet naprawiając trochę starsze silniki, a współczesna technologia, jakieś rozwiązania właśnie nowocześniejsze wchodzą, ale trzeba przy tym zachować właśnie reżim taki, że to, co Bartek mówił, że przede wszystkim tu się to montuje na sucho, nie wolno tego dotykać palcami, to wszystko ma być odtłuszczone i suche i trzeba to pozostawić. Są też jeszcze takie przypadki, co też mieliśmy, warto powiedzieć, że zdarza się, no ale że taki uszczelniacz przychodzi nieuformowany.
Tak.
I trzeba takie narzędzie, które go rozpychał, nadaje mu kształt, w dobrą stronę wywija tą wargę, bo wtedy to możliwe, że zaraz pokażemy.
I to jest urządzenie, które akurat do przedniej obudowy to.
O, to jest urządzenie bez skojarzeń, ale to tak wygląda zawsze.
Tak. Kiedy jest tak, że wkładając w to urządzenie formujemy ten uszczelniacz, demontujemy tą koniec, mając założony tu uszczelniacz, to pasuje idealnie na wał, także możemy zsunąć uszczelniacz na wał z tego urządzenia.
Tak, i on wtedy w dobrą stronę jest wywinięty. Większość takich, na przykład właśnie tak jak Wiktor dostarcza, to one zawsze mają taki plastikowy rodzaj tej prowadnicy w pudełku i są w dobrą stronę.
Prowadnicy.
Też nie zawsze trafialiśmy takie, co nie miały, ale Audi RS, tak, RS3, ten silnik Daza i one są wtedy jakby wywinięte już w pudełku w dobrą stronę.
Tak. No, Audi RS.
No ten mercedesowy przyszedł luzem, ale on tak jak zobaczycie, tak, tu jest jeszcze, ale zobaczcie, on już ma kształt jakby w dobrą stronę.
Jest w ogóle dwuwargowy, to jest inna konstrukcja. Tak.
Tu tak wygląda, tu wygląda do ubrania, to zaraz zobaczycie, tak.
Tak. I tak wymaga tej prowadnicy, bo ma średnicę tak mniej więcej milimetr mniej niż wał, więc sam z siebie by się nie ubrał na wał bez żadnej pomocy, ale nie jest tak źle, jak czasami się trafia.
No dobrze, czyli mamy omówione i taką właśnie uwagę, żeby zachować przede wszystkim czystość przy tej robocie i też te bez oleju, a też z drugiej strony tego zdaje się nie macać, jak on jest.
Bez oleju. Nie ma potrzeby.
Najlepiej wyjąć i założyć Oczywiście też właśnie przy zakupie warto sprawdzić, czy nie jest tu jakieś tam otwarte coś, to dyskwalifikuje od razu.
Lepiej tak. Tak, jakakolwiek jakiś sadra, czy ewentualne widoczne próby, że ktoś próbował, bo niektórzy jeszcze liczą na to, że uda go się tak jak stary simmering założyć, że go lekko załapać do wału i na przykład małym rylcem czy czymś leciutko go naokoło obrócić, żeby mógł się wśliznąć w wał.
Tak, przymierzył.
No to jeżeli są takie ślady, to lepiej tego już na swój silnik nie ubierać.
Mhm. No tak, zwłaszcza, że tak jak tutaj na przykład jest to właśnie uszczelniacz między silnikiem a skrzynią, czyli żeby się przekonać, trzeba zarzucić skrzynię, odpalić, jak się okaże, że jest niepowodzenie, no to taki dobry, dobry, dobry czas w plecy.
Znowu cofka o parę godzin.
Więc chyba teraz przystąpimy do montażu. Jesteśmy znowu w naszej jaskini zamiast skrzyni biegów, no i będziemy tutaj zakładać. To wiadomo, że tak jak Bartek wspomina, ta technika tych PTFE to nie jest jakaś super taka nowość z zeszłego tygodnia, już to od paru lat jest stosowane, no tym niemniej
Zaczynam zastępować coraz więcej. No mówię, no, z jakiegoś powodu ja nigdy nie miałem kłopotu z tymi o małej średnicy.
tak.
Jeżeli mieliśmy problemy, to tylko te duże. Ta prowadnica generalnie powinna tkwić w uszczelniaczu, ale ona tutaj wchodzi bardzo ciasno na ten wał, a ten uszczelniacz przez to, że jest wstępnie uformowany, no to można sobie pozwolić to zrobić na odwrót. No bo już mając wszystko w ręku, na pewno nie udałoby się załapać. Dlatego dla bezpieczeństwa, bo mieliśmy i złe, nawet przy najwyższej staranności mieliśmy złe doświadczenia z tymi uszczelniaczami czasami. No to wycieramy to wszystko jeszcze raz już papierkiem i <clears throat> zaraz zobaczymy sobie, czy ten uszczelniacz nam ładnie pasuje. I jak tak, to nakładam silikon i będziemy przechodzić do montażu. Wygląda, że chce wchodzić bardzo ładnie, więc możemy to już silikonować w tej chwili. I <clears throat> nas naszykuję i przechodzimy do założenia.
Teraz na pewno manual mówi, że ma być silikon o grubości 2 mm i w tech i zapraszamy do komentarzy. Ale fakt faktem, że te fabryczne instrukcje to zawsze mają narysowane, gdzie ten silikon nałożyć.
Możemy
No i silikon też używamy Reinza.
montować.
Jesteśmy przyzwyczajeni. Zawsze, słuchajcie, ten polecamy. Bez reklamy. Kupujemy go w hurtowni.
Uwaga. Przykładam. Dźwięki wydaje z siebie bardzo niesympatyczne, ale się ubrał.
Możemy się przyjrzeć naokoło, czy wszędzie dobrze pasuje, czy się nie podwinął, no ale potem jak się montował, nie sądzę, żeby były takie kłopoty.
Rzuć okiem, ja tu.
Sobie go tylko załapię. Nie, widzę, że wszędzie wywinięty nigdzie nie jest tak, jak się wywinął stary.
No i w tym silniku oczywiście my wymienimy odmy, no bo tutaj jakby ewidentnie był problem taki, że on został wessany, więc to nawet nie, on nie wyciekał ani przez ten magnes, ani raczej sam z siebie nie zaczął ciek.
Dzięki temu tak mało przeciekał, bo podczas pracy silnika było tam podciśnienie.
Tak, bo to do środka wciągało.
Tylko pewno na zgaszonym silniku, kiedy sobie spływał, ale się działy takie rzeczy złe. A było takie ładne z napisem AMG.
Teraz dostaliście tylko A77 numer części.
A teraz mamy części od Wiktora, ale nie Rańca. Śrubki odliczone co do sztuki.
No to w instrukcji jest też podane, że trzeba kupić zamiast tamtego kupić trzeba 13 śrubek i ten aluminiowy cały tutaj uszczelniacz zabudowany.
No, widzę, są sporo krótsze.
Zobaczcie, przy okazji można zobaczyć te turbiny umieszczone tam między widłami. Tutaj idą downpipe'y osłonięte sobie tam. Biegną te wydechy tutaj, tędy, tędy, tędy i tutaj zobaczcie, AMG jest na katolicatorze i sobie jak to w Gelendzie, to nie ma zmiłuj, pod progami jest wyprowadzone. Tu zresztą zobaczcie, akurat w tym egzemplarzu też tłumiki Brabusa, nie ma biedy.
Tak, no bardzo wygodnie jest, bo gdybyśmy przecież to robili w E-klasie, S-klasie czy w C-klasie, to poza tym, że jeszcze przecież wydechy by wędrowały tędy, a tak to sobie idą grzecznie do progów.
Tak, to byśmy wam nie pokazali z tej perspektywy. No bo tu jest jednak na ramie samochód, więc też dlatego żeśmy, tak jak mówię, spontaniczny materiał techniczny, że akurat taki samochód się trafił przestronny w tym miejscu.
Dobrze, no to...
I zobaczcie, no tak to wygląda.
No i teraz pozostaje tylko go nie zapalać przez 3,5 godziny. To akurat się uda, nawet jakby człowiek się... Znaczy akurat to jest łatwa skrzynia, ale jakby się przyłożył, no to myślę, że w 2,5 by to zmontował z powrotem do stanu jezdnego, ale na szczęście jeszcze czekało nas praca przy silniku.
Ale to sobie tak więc tutaj mamy to zamontowane. I tam oczywiście na pewno momentem śrubki się sprawdzi.
Pije nasionka,
I silikon beztlenowo uszczelnia. I tyle tej roboty. Pozostaje trzymać kciuki, że będzie dobrze.
że będzie dobrze.
No więc tak jak mówiłem, tutaj momentem sprawdzamy, dokręcamy te śruby.
Czy jest ok. I teraz to sobie będzie schło, a my przystąpimy tak naprawdę nie w dniu dzisiejszym, to sobie będzie grzecznie schło przez całą noc, a my przystąpimy do dalszych prac na górze silnika, właśnie wymiana tych odm, tu przy okazji jakieś świece, coś, bo oczywiście nie oszczędzimy wam tuningu tego wozu, musi być, więc tam parę rzeczy trzeba posprawdzać, oprócz takiej typowej serwisówki, jak już będziemy tam rozgrzebywał, Bartek będzie górę, to i do świec będzie lepszy dostęp.
A 900 koni już tu atakowaliśmy w tych silnikach.
No w takich silnikach tak. To one lubią, zobaczcie, tędy dawać. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, cześć.